No cześć siemanko, dziś tak na dobrą skalę obiecywany film o historii powstania tego właśnie lapka. I tak na dobrą skalę od razu mówię, że jest to film dla tych, którzy lubią słuchać o monotonii powstawania The Buildu Retro i będzie to też film, na którym nic poza tym nie będzie się działo, więc jeżeli to nie są twoje klimaty, to po prostu odpuść sobie ten dzisiejszy filmik, ponieważ gdyż dziś będzie to tylko historia. I cóż, jeżeli wam się ta historia będzie podobać, to pewnie prędko następnej opowiadać nie będę, mam przynajmniej taką nadzieję, ponieważ ta historia jest mroczna. Ta historia jest po prostu tak do bólu mroczna, że nieraz spełniała mi sen z powieki. Więc cóż, nie przedłużając, zaczynajmy. No więc w momencie, kiedy dorwałem kiedyś na O L X-ie takiego Inspirona siedem tysięcy, ucieszyłem się, ponieważ po przeczytaniu specyfikacji stwierdziłem, że to będzie idealny build pod retro gierki, więc nie zastanawiając się zbyt długo, zamówiłem to cudo i czekałem z niecierpliwością, aż przyjdzie. W momencie, kiedy ten laptop przyszedł do mnie, moim oczom ukazała się połamana klapa matrycy, wyrwane zawiasy i generalnie kadłub bez przelotki do dysku twardego. Przelotka do dysku twardego w tym modelu jest bardzo ciężka do, do znalezienia i ciężko dorwać taką pod Inspirona. Ale cóż, człowiek nie ma głowy od siedzenia, więc zacząłem kombinować. W tamtym okresie wielu różnych producentów stosowało podobne przelotki i tym sposobem dorwałem sobie taką przelotkę z kompaka. Troszkę trzeba było ją podszlifować, troszkę podocinać i siadła. W momencie, kiedy udało mi się dorwać tą przelotkę z kompaka, wsiadła tutaj i mogłem już dobrać dysk twardy, już myślałem, że będzie super. Nie przejmowałem się póki co połamaną klapą, wyrwanymi zawiasami. Stwierdziłem, że na początek sprawdzę, czy wszystko tutaj działa. I w momencie, kiedy wrzuciłem dysk twardy, zainstalowałem system operacyjny, okazało się, że no niestety szału nie ma i nie działa. A co nie działa? Generalnie tak, sam system zainstalował się bez jakichś większych problemów, natomiast okazało się, że nie działa nam tutaj karta dźwiękowa. Problem był z kartą dźwiękową do tego stopnia, że owszem, dawała jakiś dźwięk, ale dźwięk był bardzo mega cichy. Zarówno przez głośniki, jak i przez słuchawki. Ten dźwięk dało się usłyszeć tylko podczas absolutnej ciszy i skupienia się nad tym, co leci w głośniku.
Generalnie, cóż, przyjrzałem się całej konstrukcji i stwierdziłem, że problem może być w potencjometrze, który jest wlutowany do płyty głównej, więc nie zastanawiając się zbyt długo zszedłem do piwnicy i znalazłem podobny. W związku z tym, że nie mam jakichś super umiejętności lutowniczych, poszedłem do znajomego przelutować ten właśnie potencjometr. No i co? Po przelutowaniu potencjometru miałem nowy potencjometr, <laughs> ale okazało się, że niestety, cóż, dźwięk nadal nie działa. No, mieć retro laptopa do retro gier pokroju DOS, w którym nie działa dźwięk, to tak jak nic nie mieć. Co za tym idzie, to odstawiłem ten build na jakiś czas i zająłem się innymi sprawami. Po jakimś czasie okazało się, że odezwał się do mnie człowiek, który posiadał Inspirona siedem i pół tysiąca, generalnie laptop model wyższy, ale po przejrzeniu datasheetu, po przejrzeniu manualu okazało się, że jakby w zasadzie wiele części może tutaj podejść. Co za tym idzie, nie zastanawiałem się zbyt mocno i zakupiłem tą siedem i pół tysiączkę, żeby tutaj odbudować i odtworzyć tego właśnie dziadka. W momencie, kiedy zakupiłem tą siedem i pół tysiączkę, przyszła, okazało się, że jest to większy hebel niż na zdjęciach się wydawało. Cały środek był pokombinowany, polutowany, wszystko tam było nie tak. Ale generalnie karta dźwiękowa wyglądała prawilnie. Więc nie zastanawiając się zbyt długo, wymontowałem tę kartę dźwiękową, wrzuciłem do tego kadłubka i okazało się, że wydał dźwięk. Wydał dźwięk, który tak harczał, że po prostu myślałem, że się wezmę i załamię totalnie. Cóż, okazało się, że głośniki są zajechane jak klapki Mojżesza i dźwięk z tego nie pójdzie. Więc no co, no zacząłem kombinować, patrzeć w stronę Inspirona siedem i pół tysiąca ładnym okiem. Dostrzegłem, że głośniki w zasadzie są niemalże identyczne oraz pudła rezonansowe będą pasowały pod Palmrest w siedem tysiączce. Nie zastanawiając się zbyt długo, wymontowałem głośniki z Inspirona siedem i pół tysiąca i zamontowałem do tego kadłuba. Po odpaleniu wszystkiego okazało się, że dźwięk co prawda jest lepszy, ale dalej harczy. Więc no cóż, znów zagwózdka, więc rozebrałem kadłub ponownie. Po rozebraniu kadłuba ponownie, po rozebraniu głośników, po rozebraniu pudeł rezonansowych okazało się, że wewnątrz tych pudeł jest jakiś taki, nie wiem, piasek, mąka, kurde, ciężko stwierdzić, co to było, ale generalnie blokowało membrany głośników. Po wyczyszczeniu, po zakonserwowaniu przy okazji membran, po spasowaniu wszystkiego do kupy, skręceniu, moim uszom ukazał się piękny dźwięk. Jest naprawdę super, pomyślałem.
Więc postanowiłem przejść do etapu dalej. W etapie dalszym stwierdziłem, że tutaj dobiorę sobie odpowiednie sterowniki karty graficznej. Podczas dobierania sterowników karty graficznej i testowania kadłuba trzy D Markiem, czego wcześniej nie robiłem, bo stwierdziłem, że póki nie ma dźwięku, nie ma sensu tutaj za bardzo, za mocno kombinować. Okazało się, że niestety mamy tutaj problem natury artefaktowej. Co jakiś czas na ekranie zaczęły pojawiać się śmieci. W związku z powyższym, że jakby no nie miałem wtedy jeszcze działającej karty graficznej na podmiankę, przeżyłem następną załamkę. No nic, postanowiłem jeszcze popróbować troszkę mambo jumbo i innego czary mary. Wziąłem izopropanol, szczoteczkę do zębów, zacząłem czyścić złącza. I o dziwo okazało się, że po wyczyszczeniu złącz A G P i zasilającego karta graficzna wstała i zaczęła poprawnie pracować. No po prostu wow. Więc cóż, mieliśmy już tutaj wtedy praktycznie działający kadłub, był problem z zawiasami, był problem z klapą matrycy. No więc nie zastanawiając się zbyt długo, wziąłem, pokleiłem ładnie klapę matrycy, pokleiłem w niej stędy, gdy użyłem w pierwszej kolejności kropelki, w następnej kolejności kleju dwuskładnikowego, żeby całość konstrukcji wzmocnić, a po zewnątrz, jak widzieliście na pierwszym filmie z Inspironem siedem tysięcy, zrobiłem aluminiowe nakładki, które ładnie zamaskowały wcześniejsze pęknięcia, a jednocześnie i jednocześnie wzmocniły całą konstrukcję tak, ażeby już tutaj nic się w tym temacie nie podziało. No kurde, byłem prawie szczęśliwy, więc zacząłem montować tę klapę z powrotem do kupy. W momencie, kiedy zacząłem ją montować do kupy, pękła mi ramka matrycy. Pękła mi niefortunnie w miejscu gdzie składania zawiasów, w miejscu, gdzie tego mięsa nie ma za dużo. No i niestety klops. Nie zastanawiając się zbyt długo, postanowiłem skleić ją kropelką. No bo co? Co, co przyszłoby wam na myśl? No mi przyszła na myśl w pierwszej kolejności kropelka, więc wziąłem kropelkę i zacząłem ją kleić. Niestety okazało się, że plastik ma już swoje lata, jest utleniony i kropelka zamiast go zlepić, zaczęła go rozpuszczać. Tak, dobrze słyszycie, rozpuszczać. Więc cóż, jakby nie miałem ramki matrycy. No, zacząłem kombinować w tej i we w te i generalnie dorzeźbiłem ramkę matrycy. Jak wyglądała dorzeźbiona ramka matrycy, gdzie możecie zobaczyć na pierwszym filmie z Inspironem siedem tysięcy, ponieważ gdyż to, co widzicie tutaj, to już jest build z oryginalną klapą, z oryginalną ramką, który udało mi się dorwać dzięki laptopowi, który dostałem od pewnej pani, ale o tym za chwilę, ponieważ gdyż do tego czasu jeszcze parę rzeczy tutaj się wydarzyło. Jakby nie było, Tutaj jakby cały czas się bawiłem z tematem, gdzie problemem były nadal połamane zawiasy, a raczej nie tyle połamane, co pozrywane gwinty i popękane stędy. Cóż, postanowiłem, że najlepszym wyjściem z sytuacji będzie to tutaj ułożyć na kropelce i kleju dwuskładnikowym i nawet to w miarę przez jakiś czas działało. No i byłem już prawie zadowolony, zasadniczo miałem już tutaj wszystko poskładane, miałem tutaj to Pentium dwa czterysta megaherców, wszystko już tutaj banglało. Byłem wtedy, w tamtym okresie, na etapie ładowania tutaj dysku S S D pięćset giga, co widzieliście też na innych filmach z rozbudową B X czterysta czterdzieści o pięćset giga S S D. Wszystko było pięknie i ładnie, ale w pewnym momencie przestała mi działać połowa klawiatury. No cóż, okazało się, że padła taśma. Tutaj tej taśmy, no sorry, ale niestety uratować się zbytnio nie da. No więc z racji tego, że tutaj już ta taśma była dość stara, nie dało się z nią niewiele nic zrobić, no to cóż, trzeba było wziąć i przełożyć klawisze z jednej płyty głównej klawiatury do drugiej, ponieważ gdyż miałem drugą klawiaturę, ale wyglądała mniej więcej tak, była jeszcze trochę bardziej wybrakowana i jakby wszystkie stędy, wszystkie motylki, wszystkie klawisze trzeba było przełożyć. To jest ta płyta główna z uszkodzoną taśmą, w tej chwili to jest już ta druga zregenerowana. Więc cóż, to też zajęło mi troszkę czasu i nabawiło delikatnej frustracji, ale okej, udało się. I na tym etapie zaprezentowałem Wam tego Inspirona na ostatnim filmie, gdzie pokazywałem pierwszą stację roboczą na świecie i prezentowałem go wtedy w takiej okazałości. Uważałem, że wszystko fajnie się udało i idzie w bardzo dobrym kierunku. Następnie, jakby nie było, przez jakiś czas bawiłem się tym buildem i na etapie zabawy stwierdziłem, że tutaj mamy problem natury tego, że kontroler tego dysku S S D strasznie się grzeje. Generalnie w związku z tym, że kontroler tego dysku S S D strasznie się grzał, doszedłem do wniosku, że no cóż, no mam tam na tyle miejsca, zrobimy jakieś pasywne chłodzenie. Jak widzicie na zdjęciu, udało się to osiągnąć, to chłodzenie zostało zrobione. No i myślałem, że wszystko już teraz jest ok. Natomiast nie było. Okazało się, że w pewnym momencie dysk S S D zgubił dane. A zgubił dane dlaczego? Jak się na koniec okazało, przelotka, którą dopasowałem tutaj z kompaka, miała luzy i co jakiś czas robiła przerwanie na łączach komunikacji.
Co za tym idzie, no nie przysłużyło się to zbytnio dyskowi S S D, no i wszystko, co tam wcześniej nagromadziłem, poleciało. Co prawda sam dysk udało się uratować i żyje, natomiast no, stwierdziłem, że tutaj jakby nie będę go więcej montować. Po pierwsze, w związku z tym, że wystąpiły takie problemy i jakby frustracja przelała szalę goryczy, a po drugie, wiecie co, kurczę, tak jednak sobie myślę, że to jest retro, tak? I w retro, tak na dobrą skalę, takim smaczkiem, zwłaszcza w takim retro, w retro lat dziewięćdziesiątych, takim fajnym smaczkiem i czymś, co naprawdę robi robotę, jest praca głowicy dysku, to chrupanie. Więc nie zastanawiając się zbyt długo, postanowiłem tutaj dobrać dysk, który będzie wielkościowo wystarczający i jednocześnie będzie oddawał te czasy, które wtedy były, jakie były. Dobrałem więc dysk sześćdziesiąt gigabajtów, był to dysk jeden z pierwszych sześćdziesięciogigowych, jest to dysk piętnaście milimetrów wysoki i generalnie tutaj ładnie spasował i oddaje dokładnie naturę tego, jak to wtedy wszystko pracowało. Ale dysk to była tylko połowa strony medalu, musiałem jeszcze dorwać przelotkę. Na całe szczęście trafiła się po drodze jeszcze dobra dusza, która przysłała mi Inspirona siedem tysięcy, który co prawda był zdezelowany, ale udało mi się z niego odzyskać oryginalną klapę, oryginalną ramkę oraz właśnie oryginalną przelotkę dysku. Uszczęśliwiony tym faktem złożyłem cały build. I w tym momencie, kiedy już wszystko miałem takie wyniuchane, wygłaskane, kochane i gotowe, spotkaliśmy się na wstępniaku filmu o rozbudowie laptopa do Pentium trzy. I wszystko by było pięknie, ładnie, gdyby nie fakt, że w momencie, kiedy zakończyłem nagrywać wstępniak, wyciągnąłem tego Della, chciałem go uruchomić, pokazać, że elegancko działa, spójrzcie na to. I w tym momencie poszedł dym z prawego rogu. Dramat. Na szczęście okazało się, że co prawda taśma matrycy zrobiła zwarcie masy do sygnału, ze względu na to, że po dwudziestu sześciu latach mogła się gdzieś w którymś momencie przekiwać, ale nie uszkodziła niczego za specjalnie dużo. W związku z powyższym, że miałem jeszcze całkiem dobrą, świeżą i niewyłechtaną taśmę do Inspirona siedem tysięcy, udało mi się to wszystko podmienić, poskładać, wytestować, odpalić, co zajęło mi kolejne kilka dni.
I spotkaliśmy się później na rozbudowie Pentium trójki. Od tego czasu ten build działa, wydaje mi się, że ma się dobrze i mam nadzieję, że będzie już żył długo i szczęśliwie. Generalnie tak właśnie mniej więcej wygląda historia powstania tego Inspirona siedem tysięcy u mnie w kolekcji. Generalnie jest to laptop, którego jak wcześniej zaznaczyłem, tak kocham jak nienawidzę. Jest to laptop, który mnie nauczył pokory do retro i tak na dobrą skalę mega, mega cierpliwości, ponieważ kurde momentami naprawdę, gdyby nie fakt, że poświęciłem na niego tyle czasu, środków i serca, miałem ochotę wyrzucić go przez okno. I cóż, tyle historii powstania Inspirona siedem tysięcy u mnie. Jeżeli tego typu film Wam się podobał, to fajnie, ale mam nadzieję, że już nigdy więcej nie <laughs> będę musiał tego typu filmów kręcić, ponieważ gdyż jakkolwiek historia może być dla kogoś inspirująca, tak ja wolałbym więcej takich dramatów w życiu nie przechodzić. Ale jeżeli mimo wszystko filmik się podobał, łapa w górę, a jeżeli się nie podobał, łapa w dół. A z drugiej strony, jeżeli Wam pasuje tego typu content, śmiało możecie rozważać subskrypcję, wbijać na kanał. Coraz więcej tego typu treści, myślę, będzie się pojawiać. No, może nie aż tego typu. Z mojej strony tyle. Dzięki. Cześć.